Tu ksiądz Sebastian Madejski. Dzisiaj jest sobota, 21 września 2024 rok. Dzień Apostoła i Ewangelisty Mateusza. Hasłami tego dnia są słowa wyjęte z przypowieści Salomona, 15 rozdział, 13 werset. Radosne serce rozwesela oblicze, lecz gdy serce jest zmartwione, duch jest przygnębiony. Oraz Dzieje Apostolskie, 8 rozdział, 39 werset. Radując się, jechał dalej swoją drogą. Drodzy, serdecznie Was pozdrawiam z Uppsali. Jestem tu w Szwecji razem z delegacją z parafii Świętej Trójcy, aby rozmawiać o współpracy z naszą partnerską parafią katedralną w Uppsali. Mieliśmy bardzo dobry czas, jak do tej pory, razem z innymi delegatami z innych parafii ewangelickich z Polski. Spotkaliśmy się w siedzibie diecezji, usłyszeliśmy referat Antje Jekelen, byłej arcybiskup Szwecji, która mówiła na temat nadziei. Wiele z tych tematów związanych z nadzieją jest związanych z zgromadzeniem Światowej Federacji Luterańskiej, które miało miejsce w zeszłym roku w Krakowie. Tam podczas referatu Antje Jekelen mówiła o nadziei jako o czymś, co nie jest zwykłym optymizmem, nie jest też utopijną nadzieją. Nadzieja chrześcijańska opiera się przede wszystkim na radości, na zaufaniu, na takim pełnym tego słowa znaczeniu nadziei pokładanej w Bogu. Często w naszym życiu pojawia się temat nadziei, kiedy już brakuje nam sił, kiedy nie jesteśmy w stanie sprostać wyzwaniom, jakie się piętrzą na naszej głowie. I mamy nadzieję, że się wszystko dobrze ułoży. Chrześcijańska nadzieja wynika przede wszystkim z tego, że Chrystus, który jest naszym mistrzem, zszedł na ten świat, zrzucił z siebie całą świętość, aby przyjąć postać człowieka. Oddał swoje życie dla tych, którzy go prześladowali. W ten sposób pokazał nam przykład, jak powinniśmy postępować. Ale przecież jego wzór nie jesteśmy w stanie naśladować w 100%. Kto z nas jest w stanie osiągnąć taki heroizm? Kto z nas jest w stanie poświęcić się za drugiego człowieka, co dopiero za cały świat?
Jest taki werset z Ewangelii według świętego Jana. Ale bowiem tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał żywot wieczny. Zatem ta chrześcijańska nadzieja polega na tym, że idziemy z Chrystusem do świata. Pokazujemy Chrystusa takim, jakim Go znamy, a znamy Go jako tego, który daje nam nadzieję tu i teraz. Pomimo że we współczesnym świecie często ulegamy takiemu pesymizmowi, ulegamy różnego rodzaju zrezygnowaniu, to jednak z perspektywy chrześcijańskiej, z perspektywy Ewangelii jesteśmy światłem dla świata. Orędzie na temat Chrystusa, który przychodzi na świat, polega na tym, że oto sprzeciwia się wszelkim rodzajom przemocy. I tutaj Antje Jekelen podała 5 kwestii. Wszystkie zaczynają się od literki P, a które mówią nam o pewnych problemach, które mają miejsce w świecie na szeroką skalę, a które dotyczą zarówno świat ogólnie, jak i też każdego z nas z osobna. Przede wszystkim polaryzacja, która jest w społeczeństwie. Niezależnie jaki temat podejmiemy, widzimy komentarze w sieci, jak bardzo ludzie są podzieleni. Ta polaryzacja ma wpływ na klimat, edukację, zdrowie, na demografię, na nasze czasy. Po drugie, populizm, który nastawia ludzi przeciwko sobie i osłabia zaufanie nasze do autorytetów. Po trzecie, protekcjonizm, czyli coś, co nie pozwala nam dostrzec globalnego zasięgu naszych działań. Skupiamy się tylko i wyłącznie na własnych interesach, pomijając to, że nasze działania mają zasięg szerszy, dotyczący naszego całego życia, naszych bliskich. Współczesny świat bardziej promuje, zauważmy, egoizm i nacjonalizm. Po czwarte, postprawda, czyli szerzenie dezinformacji, kłamstw, które niszczą uczciwą komunikację. A przecież ta komunikacja jest niezbędna dla każdego systemu demokratycznego. I ostatnie P, z którym Antje Jekelen walczy, a które zagraża nadziei, to patriarchat, który wzmacnia globalne działanie wymierzone przeciwko prawom kobiet, dziewcząt, promuje toksyczną męskość i przeciwdziała sprawiedliwości.
I te 5P, jak ona to nazwała, zagrażają nadziei, ale w kontekście tego zostawia też kolejnych 5, a nawet i więcej pewnych C. Po angielsku od literki courage, czyli odwaga. W języku polskim tego nie widać, ale w języku angielskim to te słowa zaczynają się od C i są to m.in. community, cooperation, comprehension, commonwealth, czyli rzeczy, które zawierają w sobie taki rdzeń, taki sufiks, gramatycznie to ujmując, jak con, od łacińskiego cum, czyli wspólne. Na podstawie tego nadzieję odnajdujemy we wspólnym działaniu, we współpracy, w porozumieniu. Chrześcijańska nadzieja nie jest oczekiwaniem na coś, co wiemy, że się wydarzy. Chrześcijańska nadzieja w odróżnieniu od różnych trendów jest nadzieją przede wszystkim w powołaniu do chrześcijaństwa w świecie. Nadzieja to wytrzymała roślina, która potrafi znieść bardzo wiele, oprzeć się wielu przeciwnościom. I ta nadzieja w czasach kryzysu, w jakim się niestety znajdujemy, jest darem i cnotą. Nadzieja jest takim mięśniem, który powinniśmy trenować. Jeżeli zaniedbujemy dbanie o naszą nadzieję, to nie przywrócimy jej z dnia na dzień. Ten trening nadziei obejmuje to, że zawsze jesteśmy gotowi do obrony każdego, kto jest skrzywdzony przez innych. I właśnie trenowanie nadziei polega na tym, że my wspólnie działamy przeciwko tym kryzysom, jakie się dzieją. Przykładem tego jest powódź. Obserwujemy wydarzenia, jakie dzieją się w Polsce z trwogą i z lękiem o to, co będzie. Ale niesamowicie działają ludzie, którzy wspólnie razem sypią te worki z piaskiem, ustawiają je na wały i wspólnymi siłami, czyli poprzez kooperację, współpracę działają przeciwko rozdzieleniu wałów, przeciwko przesiąkaniu tych struktur, które mają chronić miasta i miasteczka. Więc te różne polaryzacje, jakie mają miejsce w świecie, z nimi nie jesteśmy w stanie zmierzyć się pojedynczo. Ale razem, we współpracy, na podstawie tego, do czego jesteśmy powołani, czyli do wspierania innych, nie możemy ulegać już panice, ale właśnie jesteśmy pełni nadziei i wiary.
Amen. Pomódlmy się. Wszechmogący, miłosierny Boże, dziękujemy za Twoje słowo. Dziękujemy w tym dniu za ewangelistę Mateusza, który zostawił nam dzieło, które jest dla nas źródłem nadziei. Dziękujemy za jego życie, za jego powołanie, ponieważ Ty uczyniłeś z celnika ewangelistę i apostoła. Prosimy o błogosławieństwo dla naszego życia, niezależnie gdzie jesteśmy, abyś Ty, Panie, królował nad nami i napełniał nas nadzieją przekraczającą naszą rzeczywistość. Amen. A pokój Boży, który przewyższa wszelki rozum, tak niechaj strzeże serc naszych i myśli naszych w Panu naszym Jezusie Chrystusie ku żywotowi wiecznemu. Amen.